Pierwszy trening, wiadomo, to jakaś taka wielka niewiadoma, budujemy zespół praktycznie od nowa. Szukamy zawodników, namawiamy tych, którzy tutaj są, żeby zostali z nami. Jak na razie uważam, jest bardzo, bardzo pozytywny odzew wśród chłopaków, którzy chcą tutaj grać. Nie było jeszcze kilku chłopaków, z którymi już rozmawiamy i mam nadzieję, że to będzie szło szybko do przodu i myślę, że w przyszłym tygodniu już zaczniemy na pełnych obrotach. Jest to taki tydzień wprowadzający w trening. Wiadomo, niedawno kończyła się liga, niedługo czeka nas dosyć trudny sezon w czwartej lidze, bodajże dwadzieścia zespołów chyba, o ile dobrze liczę. Także no, kompletujemy tutaj kadrę. Mam nadzieję, że będzie wszystko po naszej myśli. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że dosyć późno tutaj skończyły się rozmowy ze mną i tak dalej, jak to ma wyglądać, dlatego te sparingi było dosyć trudno zorganizować, bo wiadomo, kluby dosyć wcześniej sobie już to organizują. Jakie cele? No przede wszystkim musimy zrobić kolektyw. Tu bardzo ważne jest zgranie zespołu, bo, bo tak jak mówię, z kilku klubów przyjdzie paru nowych chłopaków, ktoś wraca, część zostaje, dlatego przede wszystkim zgranie zespołu, no i oczywiście przygotowanie, tak, motoryczne, gdzieś tam przygotowanie do sezonu. Wiadomo, że latem to się troszeczkę inaczej odbywa niż zimą, ale no trochę popracować mocniej też musimy, a przede wszystkim zgranie, zgranie, jeszcze raz zgranie.